Czy na naszych oczach realizuje się przepowiednia jasnowidza Jackowskiego, że w Polsce będzie rządzić osoba z zewnątrz, na przykład jakiś komisarz z Unii Europejskiej, a to wszystko za sprawą tego, że no tutaj będą problemy, jeśli chodzi o władzę, jedne władze nie będą uznawać drugiej, drugie tej pierwszej. No właśnie, czy na naszych oczach realizuje się wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego? Jak brzmiała ta wizja przepowiednia? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Czy za chwilę ta przepowiednia jasnowidza Jackowskiego nie zrealizuje się na naszych oczach, a ta przepowiednia brzmiała w ten sposób, że Polską będzie rządziła osoba z zewnątrz, obca, ta, która będzie wyznaczona, to może być jakiś komisarz. No od razu mogłoby to się kojarzyć z jakimś komisarzem, na przykład z Unii Europejskiej, który by został oddelegowany do Polski, żeby rządzić. No póki co nic tak na to nie wskazuje, ale zobaczmy sobie, jakie są potężne tarcia polityczne pomiędzy jedną siłą polityczną, a też drugą. Tak, z jednej strony tutaj mamy rząd Donalda Tuska, oczywiście po prostu legalnie wybrany, większość, tak, ma w Sejmie i tak dalej, żadnych po prostu tutaj nikt tego nie podważa. Natomiast z drugiej strony mamy też rząd Prawa Sprawiedliwości, znaczy rząd Prawa, oczywiście partię Prawo i Sprawiedliwość, tak, która dostała się do Sejmu, która tutaj wygrała wybory, ale nie ma większości. No i tutaj mają miejsce manifestacje, protesty, tak, nieuznawanie tutaj, jeśli chodzi o władzę telewizji, to co praktycznie robi PiS, tak, tutaj praktycznie tutaj manifestacje, potem kwestia na przykład Wąsika, Kamińskiego, PiS protestuje i tak dalej. Czy w całej tej sytuacji nie dojdzie do tego, że tak naprawdę to nawet nie jest kwestia walki partii rządzącej z opozycją, tylko praktycznie siły politycznej, tak, siły praktycznie społecznej, jedna na drugą. Czy w całej tej sytuacji na przykład w Polsce nie zostanie wyznaczony jakiś komisarz z zewnątrz, jakiś komisarz tak rewizyjny, czy po prostu tak, który by tymczasowo rządził Polskę i wtedy zrealizowałaby się ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Dlaczego można o tym w ten sposób sądzić? No zobaczmy sobie na przykład taką rzecz. Kiedy to nagrywam, już jest praktycznie 12 stycznia, tak, a więc dzień po 11 stycznia. No miały miejsce te manifestacje, protesty i tak dalej. Ludzie tutaj, zwolennicy praktycznie PiSu przyjechali do Warszawy, było tam około 30 tysięcy, chociaż tam tutaj tak Bochenek mówił na tym praktycznie wiecu politycznym, że było tam 300 tysięcy ludzi, no nie, to jest przesada. Natomiast Zobaczmy sobie, że praktycznie w ten dzień miały mieć miejsce też po prostu obrady Sejmu. Szymon Hołownia przesunął te obrady Sejmu tydzień później. Pojawiły się barierki przed Sejmem i tak dalej, w obawie, że ci po prostu ludzie protestujący będą szli pod Sejm i tam będą mieć miejsce protesty, no i na przykład jakieś zakłócenie tutaj porządku i tak dalej, tak? No więc właśnie, jeżeli teraz Sejm już się ugina, tak, a no tutaj po prostu przekłada praktycznie tutaj te prace w Sejmie na tydzień później, w obawie właśnie przed po prostu tym, żeby nie doszło do paraliżu czy jakiejś scysji i tak dalej, po prostu jeśli chodzi o Sejm czy pod Sejmem, czy taka sytuacja nie będzie blokować dalszego funkcjonowania, jeśli chodzi o władzę ustawodawczą w Polsce? I wtedy rzeczywiście na przykład tutaj rząd Donalda Tuska wystąpi z taką prośbą, żeby na przykład w Polsce został ustanowiony jakby tymczasowy jakiś komisarz, albo Unia Europejska podejmie taką decyzję, bo będzie widziała po prostu, że tutaj tak, że no to nie są pretensje do rządu Donalda Tuska, tylko to są pretensje praktycznie do Prawa i Sprawiedliwości, który nie potrafi uznać wyborów, tak, zwycięstwa tutaj, jeśli chodzi o rząd Donalda Tuska, tak, partie, które wchodzą w skład tego rządu. Chociaż sam Jarosław Kaczyński na tym wiecu politycznym mówił, że on nie podważa legalności tych wyborów, ale nie wszystko tam można było sprawdzać, czy gdzieś tam można, jeśli chodzi o wybory, to tam gdzieś mogły po prostu mieć miejsce, że trzeba po prostu pilnować każdej urny, każdego głosowania i tak dalej. Czyli już jakby po prostu tutaj Jarosław Kaczyński zasiewa pewną nutkę tak, że niby wybory nie są sfałszowane, ale gdzieś tam mogło po prostu były źle policzone i tak dalej, tak? No a to jest bardzo niebezpieczne, tak? No bo to jest bardzo niebezpieczne. Znaczy, że co, jak Prawo i Sprawiedliwość wygrywa, to wtedy wybory są legalne, tak, równe, bezpośrednie, tajne i tak dalej. To są pięcioprzemiotnikowe, a jeżeli Prawo i Sprawiedliwość przegrywa, to znaczy, że po prostu, no to znaczy, że gdzieś tam ktoś przykombinował, ktoś źle policzył, tak, nie wszystkie głosy, a może nie wszystko tak było, jak miało być i tak dalej, teraz trzeba pilnować. Więc to jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczne, tak? Bo taka sytuacja może doprowadzić później, że na przykład zwolennicy PiSu, których też jest bardzo dużo w Polsce, wyjdą na ulicę, będą protestować, jakby na sztandarach będą znosić takie hasła, że wybory zostały sfałszowane, tak? No to już po prostu, no to jest bardzo po prostu niebezpieczna sytuacja. No i właśnie, pamiętam, jak przedstawiałem tą wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, który mówił o tym, że w Polsce będzie rządzić osoba z zewnątrz, obca, która nawet będzie miała nazwisko jakieś praktycznie obce, tak? To nawet nie jest kwestia osoby, że tak, no wiadomo, że są w polskiej nawet politycy, no tak, politycy, którzy mogą mieć po prostu nazwiska, które brzmią tak w sposób zagraniczny, czy też niemiecki, no ale no to są z reguły Polacy, tak, no nie widziałem tutaj, żeby ktoś był jakimś obcokrajowcem, tak, chociaż po prostu chodzi o tutaj o kwestię taką, że czy to będzie osoba, która w ogóle nie będzie nic miała wspólnego z Polską, właśnie będzie takim komisarzem wyznaczonym na przykład przez Unię Europejską, Na pewien czas, żeby zarządzać praktycznie Polską, w związku z tym, że te siły polityczne będą tak duże tarcia, że nie będą mogły praktycznie tutaj, no wiadomo, że to nie jest kwestia, żeby się dogadały, tak, ale po prostu jakby Prawo i Sprawiedliwość będzie paraliżować funkcjonowanie państwa polskiego, tak? Funkcjonowanie po prostu prawidłowe państwa polskiego, a wiadomo, że ustawy po prostu trzeba przygotowywać, trzeba po prostu je wprowadzać w życie. To też jest niebezpieczne dla nas wszystkich, tak, no bo paraliżowanie praktycznie w nieskończoność, zresztą taka osoba z zewnątrz może być prowadzona w związku z tym, że na przykład Unia Europejska zobaczy, że prezydent Polski będzie torpedował wszelkie działania Sejmu, tak? Sejm przyjmie jakąś ustawę, PiS na przykład będzie przeciwko tej ustawie, a prezydent jej albo nie podpisze, albo będzie przesyłał do Trybunału Konstytucyjnego i cały czas będzie ją torpedować, tak? Jak mówiłem, no już mówiłem od samego początku po prostu, że w momencie, kiedy miały miejsce te wybory, tam chyba 16, 15 października miały miejsce wybory, ja już mówiłem po prostu tam parę dni później, 16, 17, że to jest niebezpieczna sytuacja, że nawet jeżeli rząd Donalda Tuska będzie mieć większość w Sejmie, no to jeżeli po prostu Andrzej Duda, prezydent Polski, będzie torpedował działania, no to jest to niebezpieczne, tak? No bo wiecie, no ustawy muszą być przyjmowane, jeśli chodzi o normalne funkcjonowanie państwa polskiego, tak? Pewnych ustaw można nie przyjąć czy odłożyć je w czasie, natomiast takie praktycznie torpedowanie, nie bo nie, to jest bardzo niebezpieczne, tak? Podejmowanie kwestii, że Wąsik i Kamiński to są więźniowie polityczni, to też po prostu jest bardzo niebezpieczne. Nawet Amnesty International ostatnio po prostu podała taką informację, żeby bardzo uważać, zwracać uwagę na to, kiedy i kogo określamy praktycznie więźniem politycznym, tak? Bo jak mają się po prostu ci więźniowie, tak, Kamiński i po prostu tutaj Wąsik, do tych więźniów prawdziwych politycznych, tak, zagranicznych, tak jak powiedziałem, no, to nie są więźniowie polityczni, tym bardziej, że to po prostu jeszcze tutaj prezydent ich zaraz ułaskawił, a zrobił praktycznie tutaj całe tutaj, tak, przedstawienie, że zabrał ich do pałacu prezydenckiego, przecież mógł od samego początku ich ułaskawić, tak, oni trafili do aresztu, potem przyjął ich żony, po prostu tak na prośbę ich żon, po prostu ułaskawił i tak dalej. Wystąpił z prośbą do prokuratora generalnego, żeby jeszcze tego samego dnia zwolnił praktycznie tych dwóch polityków z aresztu, tak. Przecież on w momencie, kiedy zapadł wyrok prawomocny, od samego początku mógł wydać po prostu tak akt łaski. Opierał się cały czas prezydent przy swoim, że już raz taki akt łaski po prostu wydał, podpisał, tak. No więc właśnie, czy zatem za chwilę nie będzie na naszych oczach dziać się po prostu ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego o tym, że osoba kompletnie z zewnątrz będzie zarządzała Polską? No ale ktoś powie, no ale w jaki sposób, tak? Przecież no to Ale czy nawet rząd Donalda Tuska by sobie na to pozwolił, tak, to by też stracił praktycznie wpływ władzy i tak dalej w kraju. No ale może być takie coś powiedziane, że Unia Europejska powie, albo Polska przyjmie komisarza z zewnątrz, komisarza Unii Europejskiej, który tymczasowo będzie zarządzał Polską, albo tutaj tak po prostu, nawet nie mówię, że Polska będzie wyrzucona z Unii Europejskiej, bo to nie jest takie proste i takie szybkie, ale na przykład członkostwo Polski w Unii Europejskiej będzie tymczasowo zawieszone. Tak? Może też taka być sytuacja. No więc właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, na temat tej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, która no teraz i tym bardziej ona się robi po prostu widoczna, tak? Tym bardziej po prostu dla nas wszystkich ona staje się praktycznie widoczna. Na razie, tak powiedziałem, no nie było żadnych praktycznie tutaj informacji na temat tego, że taki komisarz miałby się w Polsce pojawić. No ale w związku z tym, co się dzieje, kto wie, czy tutaj sytuacja właśnie się tutaj nie zmieni. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.